Witaj w Klockaście fanklocków kropka p l, podcaście dla tych, którzy nie mogą, nie chcą bądź po prostu nie mają ochoty śledzić na bieżąco tego, o czym codziennie donosimy na łamach serwisu fanklocków kropka p l. Omawiam tu dla Ciebie najważniejsze klockowe wieści z upływającego tygodnia lub danego okresu. Jeśli lubisz i doceniasz pracę redakcji fanklocków kropka p l, zawsze możesz wesprzeć nas dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite, do czego serdecznie zachęcamy. Zaczynamy! Cześć moi drodzy, w tym tygodniu pod kątem klocków było raczej spokojnie, ale i tak wydarzyło się kilka ciekawych rzeczy. Mieliśmy trochę zapowiedzi na przyszły rok, mieliśmy kilka ujawnień, także przejdźmy od razu do tego, co się działo. Jeśli chodzi o wspomniane zapowiedzi na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to mamy pierwsze plotki dotyczące jednej z najważniejszych serii, czyli Star Wars. Zgodnie z pierwszymi doniesieniami w przyszłym roku, już w styczniu, zobaczymy między innymi nową wersję myśliwca A R C sto siedemdziesiąt czy A R C sto siedemdziesiąt. To jest model, który od bardzo dawna nie pojawił się w wersji klockowej i wielu fanów na niego czeka. Do tego mamy doniesienia o budowalnym Grogu w swoim wózku, tak zwanym pramie, oraz o na przykład Aklamatorze i Home One w wersjach midi scale. Te statki do tej pory nie pojawiły się jako całość, przynajmniej w wersjach klockowych, więc jest na co czekać. A to na pewno jeszcze nie wszystko, nawet jeżeli chodzi o sam styczeń. Pojawiły się również pierwsze ploteczki, właściwie nie pierwsze, tylko kolejne, o zapowiedziach dotyczących serii, czy nie serii Lord of the Rings. Oczywiście ona wychodzi w ramach serii właśnie Icons, ale no, można ją traktować właściwie jako osobny cykl. Pierwsze plotki mówiły o tym, że w przyszłym roku mielibyśmy zobaczyć Minas Tirith, chociaż nie do końca wiem, jak miałoby to wyglądać, bo miasto jest trochę za duże na skalę minifigurkową. Natomiast ostatnio mówi się o tym, że równie dobrze może być to Bag End i jest to no, trochę bardziej prawdopodobne, zwłaszcza że możemy sobie dowolną część tego miejsca wyciąć. Mówi się o tym, że być może ten zestaw będzie nieco tańszy, no i nieco mniejszy, ale zaznaczę, że na razie są to tylko i wyłącznie pierwsze plotki i należy brać je ze szczyptą soli. Pojawiły się również doniesienia odnośnie premier Ninjago na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale że to jest seria nieco bardziej dziecięca, to tutaj już po prostu wrzucę Was bezpośrednio na stronę, gdzie możecie znaleźć te doniesienia. Mieliśmy też trochę ujawnień w tym tygodniu, niektóre były bardziej satysfakcjonujące, inne mniej. Do tych bardziej satysfakcjonujących na pewno należą nowości techniczne. Zobaczyliśmy wreszcie G-klasę oraz McLarena, czyli nowy supercar flagowy na ten rok. Modele oba właściwie są w kolorze pomarańczowym. G-klasa jest w tym nowym pomarańczowym wprowadzonym przez miniserię Space na początku tego roku. Wydaje mi się, że tę G-klasę odebrano nieco lepiej. McLarenowi trochę dostało się za podniesienie go w miejscach, w których nie powinien być podniesiony, no ale oczywiście Jak zwykle najlepiej będzie zobaczyć te modele na żywo, bo wiemy, że zdjęcia potrafią bardzo przekłamywać różne aspekty modeli. Natomiast mniej satysfakcjonującym ujawnieniem była cała miniseria LEGO Family. Ona podobno ma zagościć na stałe na półkach sklepowych. Zobaczyliśmy dwa zestawy. Jeden z nich, World Wonderliner, no już pojawił się właściwie w zeszłym tygodniu. Teraz zobaczyliśmy tą tablicę z wiadomościami. Jak na razie wrażenia są bardzo słabe, to znaczy są to właściwie beżowe litery, czy białe litery na beżowym tle. Sporo osób zarzuca temu zestawowi, że jest on po prostu wycelowany w tak zwane beżowe mamuśki. Pewnie jest w tym sporo racji, bo umówmy się, że LEGO jednak chce też zarabiać na grupach docelowych, których nie eksploatuje wystarczająco mocno. No i ten zestaw pewnie ma to sprawić, natomiast no, jeżeli chodzi o mainstream czy ludzi, którzy po prostu bardziej lubią klocki, no to obawiam się, że będzie to totalna wtopa, no ale zobaczymy, jak to pójdzie. Ostatnim mini ujawnieniem jest to, że już szesnastego lipca w kioskach znajdziemy limitowaną edycję, specjalny numer magazynu LEGO Star Wars z Darthem Vaderem w puszce, metalowej puszce, w dwóch wersjach. Tutaj odeślę Was na stronę, jeżeli chcecie dostać jakieś szczegóły wyglądu tych puszek, natomiast jeżeli rzeczywiście chcielibyście otrzymać tę figurkę w limitowanej edycji, ale umówmy się, że figurka sama w sobie nie jest w żaden sposób limitowana, to jest wersja z mecha Dartha Vadera, którego już widzieliśmy, no to możecie się przelecieć do kiosku tego szesnastego lipca, ale pamiętajcie, że szesnastego lipca będziemy mieli jeszcze jedną ważną sprawę. Tego właśnie dnia rozpocznie się nowa, dość dobra promocja na lego kropka p l. Nie dość, że dostaniemy nowy gratis pod postacią sklepu z cukierkami, o którym już informowaliśmy wcześniej, to jeszcze prawdopodobnie tak na dziewięćdziesiąt procent rozpocznie się również akcja z dwukrotnością punktów Insiders. W połączeniu z nowymi, niższymi cenami katalogowymi oraz tym właśnie gratisem pod postacią sklepu z cukierkami, no do tego mamy jeszcze w ogóle dostać plażową torbę, ale tylko do niektórych serii, no to będziemy mieli całkiem dobrą okazję na kupienie kilku droższych zestawów, między innymi Droga Mleczna świetnie się po prostu komponuje z tą promocją, więc jeżeli chcecie ją kupić, to będzie to naprawdę dobry moment. No a do tego czasu możecie z kolei zrobić mniejsze zakupy na lego kropka p l, bo cały czas funkcjonuje tam promocja, w której zdobędziemy aż trzy gratisy za wydanie zaledwie trzystu trzydziestu złotych. Oczywiście odpowiednie poradniki są już na naszej stronie, możecie sprawdzić, zajrzeć i zrobić sobie zakupy planowane bądź nie, wiadomo jak to jest z klockami. I jeszcze a propos naszych materiałów, to bardzo serdecznie zapraszamy do obejrzenia recenzji Bumblebee, która pojawiła się na naszym kanale. To jest jedna z lipcowych nowości, druga z serii Icons, którą recenzujemy dla Was no, jak najszybciej się dało. Natomiast jeżeli ktoś lubi gry planszowe, to równie ciepło zapraszamy do obejrzenia Maćkowej recenzji Monkey Palace, czyli gry planszowej od LEGO i wydawnictwa Asmodee.
a w Polsce właściwie od Rebela. W tej grze klocki LEGO pełnią bardzo ważną rolę, są jej immanentną częścią, także jeżeli ktoś jest zainteresowany takim połączeniem, to warto sprawdzić, tym bardziej, że gra jeszcze nie miała polskiej premiery. My dostaliśmy egzemplarz pokazowy, także zrobiliśmy tę recenzję w sumie jako jedni z pierwszych w Polsce, a na pewno pierwsi, jeżeli chodzi o jakieś takie zbiorcze omówienie zasad. Także warto zajrzeć i zapoznać się z tym, bo być może po prostu tytuł ten Was zainteresuje. No i na koniec bardzo serdecznie zapraszam również na live'a, który odbędzie się dzisiaj o godzinie dziewiętnastej na kanale na YouTube. Pogadamy sobie trochę o tym, czy warto cały czas zgarniać gratisy od LEGO, czy to dla siebie, czy inwestycyjnie, co kto woli, bo trochę się w tej kwestii pozmieniało, także jest to ciekawy temat do omówienia, no a niedzielny wieczór sprzyja takim rozmowom. Oczywiście zapraszam do polubienia tego filmu, subskrybowania naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i ewentualnego wspierania nas na Patronite. My słyszymy się już za tydzień. Podejrzewam, że z dużą porcją kolejnych informacji. Trzymajcie się. To był KLOCkast fanklocków kropka p l. Jeśli Ci się podobało, to zachęcamy do pozytywnego oceniania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji. Przypominamy również o możliwości dobrowolnego wsparcia nas w serwisie Patronite, a w wolnej chwili zawsze możesz odwiedzić nasz serwis, który znajdziesz pod adresem fanklockow kropka p l.